Cześć, szydłaki. Sprawę mam do ciebie, wiesz? Szukam wzoru darmowego na brylok. Masz?
No cześć. Na co ty szukasz tego wzoru? Powiedz jeszcze raz, co to jest?
No, na brylok szukam wzoru. Takie, takie coś dyndające gówno na kółku. No chyba masz, prawda?
Nie, na bryloka nie mam. Mam na breloki. Jest jedna zasadnicza różnica. Brelok to kółeczko, które przyczepiasz do zrobionej rzeczy i dynda ci, i nie jest to gówno na pewno, a brylok to ze śląskiego jest okularnik. Czy ja mam ci mówić, jak zrobić okularnika?
Naprawdę? Brylok to okularnik? Ja chciałem wzór na okularnika? Nie, przepraszam. Ja chcę wzór na ten brelok. Rozumiem, że masz, prawda?
No przecież mówię, że mam na breloki. Na bryloka nie podam ci wzoru. To już pani na biologii musi ci powiedzieć, jak zrobić bryloka. A poza tym nigdy nie wiesz, czy wyjdzie ci brylok, dopóki nie nałożą mu okularów. Rozumiesz chyba różnicę. A zresztą jak nie wiesz, czy mówić brelok, czy brylok, to sobie wygoogluj. To nie takie trudne.
No, niby googlowanie nie takie trudne, ale szybciej mi zapytać na fejsie, czy ktoś ma wzór na ten brylok. O, przepraszam, na brelok. Nie? Bo tak lepiej. Bo po co się męczyć? Rozumiesz? Dupę ludziom zawracać z głupotami. Nie? Bo życie jest piękne, a przy okazji kogoś jeszcze można zgnoić. A co? To ten. Y, ja chcę ten wzór na brelok. Masz coś na blogu?
No mam coś na blogu, mam. Wpisz sobie w w w kropka szydlaki kropka p l i znajdziesz tam breloki. Proste, nie? Pa!